A dzień dobry, dobry wieczór. Zobaczcie, co dostałam od najkolorowszej dziewczyny na świecie, mojej córki. My uwielbiamy kolory, po prostu uwielbiamy. Będzie robione, będzie robione. Chyba będą takie kolorowe getry aż za kolana, żeby w tym mrozie ulgi trochę dostać. Ha, ha, ha. <laughs> Słuchajcie, chciałam wam dzisiaj powiedzieć o tym, że w tym momencie już 1 na 68 dzieciaczków jest w spektrum i że u tych takich naszych antagonistów, tych przeciwników, wiecie, diagnozy spektrum autyzmu, oni mówią, że teraz jest naddiagnozowanie dzieci, że się dzieciom wmawia ten autyzm, że jest epidemia autyzmu, że plaga. I tych mitologii jest jeszcze więcej, że to przez te szczepionki, nie na pewno, na pewno przez te szczepionki i przez różne takie, albo że matka kołysała, albo potrząsała, jak dziecko było małe i dostała autyzmu. A myśmy jeszcze mieli taka chodziła legenda, jak Wicia dostała diagnozę, że u nas się można zarazić autyzmem i to dopiero było. Słuchajcie, te matki z dziećmi to uciekały na kilometry. Zresztą nawet w szkole tej integracyjnej, tej niby takiej, która łączy, wiecie, te dwa końce plus z minusem, tych nienormalnych z normalnymi. Matki mi mówiły, żebym nie zaczepiała ich dzieci po lekcjach, na przykład kiedy chciałam zapytać, czy coś, co było z polskiego, a co robili na WF-ie, a czy fajna była wycieczka, to spotkałam się z takimi stwierdzeniami, że proszę nie podchodzić do mojego dziecka, nie? No bo ja pewnie też kichałam autyzmem. Że ja nikogo nie zaraziłam, to cud boski, naprawdę. Ja byłam po prostu matka z aureolą, byłam strzeżona tam gdzieś z góry chyba. Dlatego nie pozarażałam. Nie wiem, mamy, jak to jest z wami, czy wy zarażacie? <clears throat> Słuchajcie, ja też nie lubię tego, co już niejednokrotnie tu mówiłam, że nasze dzieci cierpią na autyzm, zmagają się z autyzmem i tak dalej. Chociaż faktem jest, że rodzice dzieci autystycznych, bo autyzm nie dotyczy tylko samego dziecka, ale dotyczy całej rodziny w spektrum. W momencie, kiedy jedno z dzieci lub więcej niż jedno zwierzę w domu jest w spektrum autyzmu, to cała rodzina jest w spektrum autyzmu. Wiecie, ja nie lubię sformułowań jak małe dziecko, zjedliśmy zupkę, zrobiliśmy kubkę, ale w naszym przypadku mówi się mamy autyzm, <laughs> niestety, drodzy. I też ja zawsze o tym mówię i jestem zwolenniczką tego, żeby mówić otwarcie, bo to jest taka niepełnosprawność niewidoczna. Taka ładna, a ma autyzm, naprawdę?
Mariusz. Mario.
Chodzi o to, dlaczego mówię, dlaczego teraz namawiałabym do tego, żebyście mówili Państwo. Bo jeżeli się nie mówi, to są takie sytuacje, że ludzie dopisują sobie różne scenariusze, a co im tam w duszy i we łbie gra, no to tylko oni wiedzą. Więc bardzo często oceniają nasze dzieci z perspektywy tych zachowań. Więc ja zawsze mówię, że mamy autyzm i jestem za tym, żeby o tym mówić. O ile jak się ma raka czy cukrzycę, to nie jest to konieczne, natomiast nasze dzieci czasem mogą jakby przejawiać takie zachowania niezrozumiałe dla reszty ludzkości, że lepiej mówić niż żeby zostały opieprzone, zganione, albo żeby wam się dostało, tak, rodzice. Czytałam parę dni temu gdzieś wpis chyba na rodzicach dzieci autystycznych, że byłam z moim autystą w sklepie, jadł batonika, ubrudził panią batonikiem, tam gdzieś w rękaw kurtki i wyzwała mnie na cały sklep od kurew.
Mariusz, Mario, Mariusz, Mario, Mariusz, Mario. T,
Ja bym powiedziała, przepraszam, mamy autyzm, odwróciłabym się. Czy ona się przestraszy, że się zarazi?
O, O, S,
Nie wiem, może bym się skichała do tego, wiecie. Jeżeli ktoś nie ma pojęcia, ludzie lubią oceniać innych i lubią się porównywać, zwłaszcza z tymi gorszymi, i lubią nas wyzywać od matek, które nie mają granic, nie stawiają swoim dzieciom granic i nie potrafią dzieci wychować.
I, W, J, L, E, N, D,
Mówi się też o ASD, czyli Autism Spectrum Disorder, że jest to
T, T, R, E, E,
zaburzenie komunikacji społecznej.
E, N, T, E, T, O, D, E.
To też takie nazwy ostatnio funkcjonują.
Czysto.
I teraz, drodzy, średnio zbadano gdzieś jakieś raporty były, już nie wiem w jakiejś tam, gdzie tam te raporty. Państwo są tacy dociekliwi, to proszę sobie szukać na własną rękę, bo gdzieś tam ktoś mnie zapytał na podstawie jakichś statystyk, ja mówię, oczywiście z tym 1,68 na 68 dzieciaków jest w spektrum autyzmu, 1 na 68 gości w szkole jest na przykład w spektrum autyzmu. Niektóre źródła podają, że 1 na 100, niektóre, że 1 na 75 i tak dalej. Tak naprawdę nie ma to znaczenia. Chodzi tylko o to, że jest po prostu dużo dzieciaków diagnozowanych teraz, bo raz, że jest więcej terapeutów i diagnostów, po drugie są metody diagnostyczne są coraz to lepsze i z każdym rokiem wychodzą jakieś nowe badania i neuroobrazowanie, czyli to prześwietlanie łba, też już jest na coraz lepszym poziomie, więc coraz więcej wiemy. I też chodzi o to, żeby diagnozować, drodzy, bo Im szybciej się zacznie terapię, tym lepszy ma to wpływ na dzieciaka. Szacuje się, że już około drugiego roku życia powinny być terapie zaczęte, żeby w ogóle jako tako skutecznie to w ogóle wszystko zafunkcjonowało. I gdzieś były robione takie statystyki, że średnio ludzie przechodzą po 7 terapii. Znaczy są pewnie tacy, średnio, tak? Są pewnie tacy, co mają 15 terapii, a są pewnie tacy, co mają 2 terapie, albo w ogóle nie mają, bo istnieje takie też powszechne przekonanie, że te dzieci ze wsi to latały po rowach, żaby łapały i koniki polne i też się wychowały. To po co tutaj cokolwiek robić? Natomiast średnio 7 terapii mają dzieciaki na świecie. I teraz chcę Wam powiedzieć, że autyzmu jako tako nie da się wyleczyć, no bo my już wiemy, że to nie jest choroba, tylko zaburzenie neurorozwojowe, zaburzenie w ogólnym funkcjonowaniu człowieka, ale można takie dziecko, nawet, że tak powiem, nierokujące, można je dobrze wyprowadzić z tego. I teraz słuchajcie, to jest ważne, żebyśmy my złapali się jakby w pierwszych krokach, oczywiście diagnoza i tak dalej, natomiast żebyśmy się edukowali. I ta psychoedukacja dla nas, dla rodziców jest niezwykle potrzebna i istotna i może naprawdę pomóc dzieciakom. Bo okazuje się, że nie chodzi o ilość terapii, tylko o jakość i przede wszystkim o relację terapeutyczną. Natomiast są rodzice, którzy rzeczywiście wierzą w różne cuda na kiju i inne cuda wianki i są w stanie wydać każde pieniądze, bo gdzieś usłyszeli, że coś działa i że jest to rewelacyjna metoda. I też z tej bezradności rozkładamy często ręce i chwytamy się jak ten, wiecie, tonący brzytwy się chwyta. I teraz gdzieś tutaj zasłyszeliśmy, czy coś tam, wiecie, że ten tam chodził na taką terapię, a ten na taką i jemu zadziałało, no to ja też z moim pójdę. Po pierwsze to jest tak, że dana terapia może zadziałać na jedno dziecko, a na drugie nie zadziałać. Po drugie mogą być jakby choroby współtowarzyszące, terapie współtowarzyszące, czyli i ten, i ten będzie chodzić na tą samą terapię, ale ten rodzic w domu będzie cokolwiek jeszcze robił dodatkowo z tym dzieciakiem, będzie stosował zdrową dietę, będzie dbał o to, żeby dziecko się wysypiało, będzie suplementować na przykład witaminy z grupy B, witaminę C czy kwasy omega 3, 6, 9, a ten drugi będzie chodzić tylko na terapię i nic poza tym nie będzie robić i jego dziecko będzie latać po nocy i będzie jadło same cukierki i białe bułki. I ten, i ten będzie oczekiwać takich samych rezultatów. No, tak to nie działa.
Ale może być równie dobrze tak, że u tego ten wystrzeli, a ten się nie ruszy. Także próbujemy wszystkiego i często, wiecie, słyszymy, że ten to tam chodzi na coś, no to my też naszego zapiszemy. I słuchajcie, jeżeli po jakimś czasie, po upływie jakiegoś czasu nic kompletnie nie działa, a dziecko jest zniechęcone, bo na przykład nie nawiązało relacji z terapeutą, to o kant dupy taka terapia, proszę wypisać, zapisać gdzie indziej, albo na inną terapię, albo do innego terapeuty i dać sobie święty spokój. I bardzo jest ważne, drodzy, co my robimy w domu. I teraz chcę Wam powiedzieć, jakie jest parę najpopularniejszych terapii, mimo że nie wszystkie są tak zwane evidence-based practices. Evidence-based practices, czyli udowodnione, przebadane naukowo, że działa. Więc pierwsze co, to najbardziej popularne okazuje się, że jest logopedia, no co ma gdzieś tam uzasadnienie. Może fajnie, jakby to był neurologopeda, no i też trzeba sprawdzić, jak on funkcjonuje i jak on działa, tak? Bo to nie chodzi o to, żeby tylko memory z dzieckiem odkrywał, tak jak zdarzyło się u Tosi w szkole integracyjnej, że pani grała w memory albo w pionki, nie wypowiadając ani słowa w czasie takiej terapii. Brawo! Okazuje się, że na drugim miejscu są leki, że dzieciaczki bardzo często są na lekach, albo SSRI-ach, albo wyciszających, albo w przypadku ADHD metylofenidat, czyli na przykład Medikinet albo Concerta. Następnie rodzice stosują plan aktywności i tą taką dietę sensoryczną, czyli żeby tak po szkole, żeby to samo, żeby te rutyny, żeby odpocząć, żeby uprzedzić, że za 5 minut wychodzimy tam i tam, a teraz będzie, a skończ oglądać bajeczkę, a tutaj, a skończ kolorowankę, a będziemy zaraz jeść obiadek albo coś, żeby nie było nagle wyrywam dziecko, nie? Bo dzieci mają naturalną tendencję, jak mówisz u znajomych: Kasiu, idziemy do domu, to Kasia: mamo, jeszcze trochę. No i to nie licz, rodzicu, że ci tak każde dziecko przyjdzie na obiad, na kolację, na śniadanie, wyjdzie do szkoły i na gwizdek, wyjdzie z placu zabaw i zrobi wszystko, co ty chcesz. Albo wyjdzie z kąpieli i tak dalej. Na czwartym miejscu jest integracja sensoryczna i tutaj wprowadzamy dzieci bardzo powszechnie na integrację. Następnie jest stosowana analiza potrzeb, czyli stosowana analiza zachowania, czyli no, terapia behawioralna. Na kolejnych miejscach właśnie suplementacja, peksy, dieta bezkazeinowa, no i ESDM, czyli Early Start Denver Model.
Early start, czyli taka metoda stosowana na początku u dzieciaków. I teraz chcę Wam powiedzieć o tym, że są niektóre... I teraz rodzice chodzą, bo zasłyszeli, że to gdzieś działa, że w wiosce obok kogoś cudownie uzdrowili, to on też będzie latał na tą terapię. Ale są terapie, które mają potwierdzone, czyli są właśnie evidence-based practice, czyli są practices, są potwierdzone na podstawie badań naukowych, przebadane i tak dalej i wiemy, że są skuteczne, są nieskuteczne, są rokujące, a są wręcz pogarszające stan naszego dziecka. I na przykład dieta bezkazeinowa u jednego działa, u drugiego nie działa, ale jest nieprzebadana, czyli żeby nie jeść tego mleka tam i tak dalej. <coughs> I teraz co? I teraz są terapie tak zwane dyrektywne i niedyrektywne. Dyrektywne to na przykład terapia behawioralna, poznawczo-behawioralna, terapia schematów, które polegają na tym, że terapeuta, tam psycholog, psychoterapeuta jakby ustala sobie cele, kierunki działania, konkretne zadania i nakierowuje dziecko, żeby jakby wydaje polecenia. Jest takim przewodnikiem, a teraz zrobisz to, a teraz zrobisz tamto, a teraz zrobisz siamto. Chodzi tutaj o to, żeby modelować zachowania te pozytywne, wzmacniać te dobre, jakby zastępować te niepożądane, no i gdzieś tam uczyć samoogłady, samoobsługi i tak dalej, samoregulacji. No i oczywiście chodzi o to, żeby podnosić kompetencje, jeżeli chodzi o komunikację, no i w interakcjach społecznych, czyli gadanie, czy to werbalne, czy to niewerbalne, bo rodzice często myślą, że nie będą nic używać, żadnych tam peksów i tam takich innych, tych jakichś obrazków, jeżeli dziecko jest niewerbalne, czyli nie gada, bo jest też takie powszechne przekonanie równe mitologii, które mówi, że jak włączę to pismo obrazkowe dziecku niegadającemu, to w życiu nie zacznie gadać. Ja też słyszałam coś takiego u nas w podstawówce integracyjnej w pierwszej klasie, że jak moje dziecko się nie nauczy czytać w pierwszej klasie, to nigdy nie załapie. I guzik prawda, bo powiem, że jak jacyś tam niewolnicy, czy jacyś w czasie wojny analfabeci, którzy nie mieli dostępu do szkoły, nauczyli się w późniejszym wieku i nie było w ogóle problemu z czytaniem i pisaniem. I jeżeli chodzi o mnie, a jeszcze chciałam powiedzieć, że warto coś poczytać albo pójść na parę takich spotkań z psychoterapeutą, z terapeutą i zobaczyć, jak to działa i samemu się nauczyć. Bo wiecie, Fizycznie nie jest możliwe, żeby dziecko miało na przykład terapii behawioralnej 40 godzin tygodniowo, a byłoby pożądane, żeby tak było. Więc największą robotę to my rodzice tu robimy. Ja oczywiście słyszałam nieraz, że jak to ja prowadzę go na 4 terapie w tygodniu i jeszcze mam z nim w domu pracować. No jak pracować? No to jest jakiś taki element wychowywania naszego dziecka, żeby nauczyć się reguł społecznych, samoobsługi, komunikacji i kontaktowania się z drugim człowiekiem ludzkim, nie? No to jaka to praca, no? To tak, wiecie, a co ja mam nauczyć dziecko chodzić? Przecież chodzi do przedszkola, to tam się nauczy i jeść, pewnie się nauczy w przedszkolu i gadać i wszystkiego. No nie, to nie jest tak, że my rodzimy dzieci, oddajemy na wychowanie i odbieramy po iluś lat, a jeszcze czasem mamy pretensje, że nam źle dziecko wychowali. No my tu mamy realny wpływ, proszę Państwa, i to najczęściej największy. Dlaczego największy? Bo najbardziej kochamy, a jak kochamy, to nam zależy. Więc to nam powinno najbardziej zależeć na tym, żeby temu człowieku będącemu naszym dzieckiem jak najbardziej pomóc. I chcę Wam powiedzieć o paru takich mykach. Ja oczywiście jestem za tym, żeby stosować naprzemiennie te terapie dyrektywne i niedyrektywne, a nawet nie powiedziałabym, że terapie, bo te dyrektywne to są takie polecenia i zamienianie tych właśnie niepożądanych i nagradzanie, że oj, pięknie Ci teraz poszło, du, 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 brawo, brawo, albo takie chwalenie, nagradzanie i tak dalej. To, wiecie, to tak jak ten treser psa, pies poda łapę, treser da smaczka, na tym to polega, ale są niedyrektywne terapie, które polegają na tym, żeby podążać spontanicznie za dzieckiem i są one bardziej nastawione na rozwój i na relacje. Oczywiście też tam są jakieś tam pierwiastki behawioralne, czyli zmieniające zachowanie, bo behavior to po angielsku zachowanie. I teraz, drodzy, ja jestem za tym, żeby się samemu nauczyć tych różnych metod, jeżeli się jakby nie ma tego gdzieś tam w intuicji, chociaż myślę, że w wielu przypadkach my mamy gdzieś to tam, tylko trzeba to wydubać tam z szuflady którejś. I chcę Wam powiedzieć, co u nas działało. U nas bardzo działała zasada zacznij, skończ, która polega na tym, że jak bawię się klockami, to nie, że pierdyknę klocki i polecę po puzzle, tylko jak się zaczęłam bawić klockami, to nawet jeżeli mi się znudzi, choć namawiam do tego w zależności od wieku dziecka i na poziomie rozwojowym, namawiam do tego, żeby jednak motywować do tego, żeby te klocki ułożyć do końca, skoro się zaczęło, czy te puzzle do końca, czy tą grę planszówkę jednak skończyć, niech ktoś dojdzie do mety, ale jeżeli się skończyliśmy bawić klockami, to klocki odkładamy na półeczkę. Więc zasada zacznij, skończ jest bardzo, bardzo ważna, czyli to dotyczy i zabawek, i odrabiania lekcji, i malowania kolorowanek i tak dalej. U nas to działa świetnie, łącznie z tym, przepraszam, bo mnie kajet spadł, a zaczęłam nowy, już chyba 20, kochani, z kolei. No i się rozproszyłam i już nie wiem, o czym mówiłam. I cóż teraz powiedzieć. W każdym razie nasze dzieci mają tendencję do wtrącania nam się w rozmowę, a już, kochani, jak podniesiemy telefon do ucha, co oznacza dla zwykłego zjadacza chleba, że z kimś rozmawiam, bo tak to by mi się nie chciało trzymać tego telefonu, to naszym dzieciom się włącza mowa we łbie i zaczynają do nas mówić i mają wtedy milion spraw. Albo są w stanie w przeciągu całej drogi z przedszkola do domu, czy ze szkoły do domu nie mówić, a jak spotkamy koleżankę z osiedla, czy sąsiadkę, czy jakąś inną znajomą, to nagle im się włącza bla, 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 bla. Więc u nas jest taka zasada, może już teraz trochę mniej, bo automatycznie Wiktoria tak się nie uruchamia przy ludziach, bo już jest nauczona po prostu, ponieważ terapia behawioralna dąży do wyuczenia tego, czego oczekujemy od dziecka. Tych pożądanych zachowań, wobec czego w młodszym wieku było chcę powiedzieć kilka słów, a my mówiliśmy my słuchamy, a ty mów. I to była fajna zasada. Albo za 2 minuty, za moment, w miarę jak dziecko jest w stanie zrozumieć. Mam tu jeszcze zapisane nasze myki, ale nie wiem gdzie. I zaraz to znajdę. Ach, pamiętajcie, żeby nie używać do dzieci komunikatu nie. Jak mówisz nie skacz, to ono słyszy skacz. Jak mówisz nie krzycz, to ono słyszy krzycz. Wiecie, to jest tak, jak ja mówię do mojego męża, co chcesz na obiad? A on, byleby to nie była, powiedzmy, wątróbka. Ja mówię, to idź i nie kup wątróbki. Rozumiecie? To tak działa na nasze dzieci. No, nie kup wątróbki, czyli kup co? My jesteśmy jednak ciotki dobra rada. Czyli nie, nie skacz, tylko zatrzymaj nogi. Nie, nie krzycz, tylko zamknij buźkę. Nie, nie bij, tylko zatrzymaj ręce. No i u nas jeszcze bardzo ważne, bo nasze dziecko też ma problem z koordynacją wzrokowo-ruchową, znaczy już nie ma, ale miało.
Ten przykładowy rowerek, o którym już mówiłam niejednokrotnie. Popaprany rowerek, jakby wszyscy ludzie mieli na rowerku jeździć. Wiktoria jak chwytała, żeby patrzeć, gdzie jedzie i kierować kierownicą, gdzie chce jechać, to przestawała pedałować, bo jak nogi mogą równocześnie się ruszać. Natomiast jak pedałowała, to patrzyła na nogi i zapominała, gdzie ma jechać i wjeżdżała w drzewa. Wobec czego nauka jazdy na rowerze trwała u nas no długo. Ale pomogła zasada i pomaga na dzisiaj, na przykład kiedy kroi się ostrym nożem rzodkiewkę do sałatki. Oczy patrzą, ręce robią. Bo nasze dzieci bardzo często tu niby coś robi, wiecie, o ile klei z plasteliny i gapi się w telewizor albo coś tam zauważy za oknem, to spoko. Ale jak już kroi ostrym nożem ogórka, to lepiej, żeby te oczy patrzyły, ręce robiły. I wszystko, kochani, z miłością. I praca z dziećmi w domu to jest praca wychowawcza, to jest proces, to jest element bycia rodzicem. To się nie da zaprowadzić dziecka do placówki, przyprowadzić do domu, niech siedzi, niech mu się utrwala we łbie. Tak się nie da. A poza tym im więcej powtórzeń, a z naszymi dziećmi czasem, o ile z normalnym można powiedzieć 3 razy, to naszemu 300 razy albo 3000 razy. Ale każde powtórzenie powoduje, że ta tutaj autostrada jest twardsza i ma lepszy asfalt. Wszystkiego dobrego i dużo miłości.